No Kajtuś, gdzie ty jesteś? Tu chciałeś stanąć? Przy Porsche? Już nie mogłeś dojechać dalej? Chodź tu. No chodź. No. To flagi, flagi. No, zwiedzamy Porsche oglądać, tak? Który ci się podoba? Ten? Czy dalej idziesz? No. Nie, nie, sikać nie będziemy. Sikać, Kajtuś, nie. No coś ty na Panamerę? No ty żeś chyba zwariował. Tu, nie, też nie sikamy, nie, nie. Były krzaki. Chodź. Idziemy dalej. Tu masz krzaczki jak chcesz. O. Carrera G T S. O. I tu możesz sikać, a nie. I tak chciałeś sobie stanąć, tak? To idziemy do samochodu, jedziemy dalej. Chodź. Przy samym Porsche, ty wiesz co dobre, nie? Przy samym Porsche trzeba było stanąć. No. Oj, Kajtek, Kajtek. No dobra. No to co, jesteśmy w Porsche Centrum Sopot, tak, Kajtek? Idziemy dalej, chodź. O. Porsche Centrum Sopot. Chodź. Zasuwamy. Chodź, nie bój się, nie bój. Studzienka, wiatr. Chodź szybciutko. Idziemy do samochodu. Przerwa była. Sikaliśmy, znaczy ty. O, ładne kajeny. I lecimy, chodź, chodź.